11 marca, kolejny dzień cięcia liści. Pracy nadal nie ma dużo. Na 4 osoby tną, dwie osoby myją i dezynfekują, można tak powiedzieć, na dworze wózki do zrywania, balie do zrywania, jakieś tam koszyki do zrywania pomidorów. No bo się szykujemy już powoli na to, że będzie trzeba je po prostu zerwać. A ja już się mogę pochwalić, że z podatku się rozliczyłem holenderskiego. Wspominałem o tym, że rozliczam się sam poprzez formularz internetowy, który jest na stronie Belastingu. Robię to już od 6 lat bodajże. Robię to dlatego, że mam kod Digit, czyli mogę sobie tam wejść spokojnie i zaznaczyjąc wszystkie punkty tam, które mnie dotyczą, nie muszę niczego samemu liczyć. Po prostu wychodzi mi kwota końcowa albo do dopłaty, albo nadpłaty. Do dopłacania jeszcze nigdy nie miałem, o na szczęście. A w tym roku mogę się pochwalić, że wyszedł mi zwrot 890 euro. Jeżeli niczego nie popieprzyłem, ale chyba nie, bo tam co roku robię to samo, te same punkty zaznaczam, to myślę, że początek maja, do połowy maja pieniądze na konto powinny już przyjść. Moja Gosia się, to jest to, wiecie, to jest wygoda jednak. Tam jeszcze jest fajna sprawa, bo, znaczy fajna, no mnie trochę zdziwiła, bo podczas rozliczania jest do kliknięcia taka karta informująca, informacyjna i ona pokazuje, co Belasting o was wie, jeżeli chodzi o wasze dochody. Ale nie o dochody, które osiągnęliście w pracy, poprzez pracę, tylko to, co posiadacie na swoim koncie bankowym, na przykład oszczędności, ogólnie kwota. I co mnie zdziwiło, wszystkie konta, które są podległe pod was. No ja mam konto holenderskie, no to wiadomo, oni muszą mieć to w systemie, bo na te konto oni potem pieniążki wypłacają. Ale co mnie zdziwiło, posiadam konta w Alior Kantorze i nigdy tego nie zgłaszałem do Belastingu, a patrzę na tej karcie, te konta są podane. No tam zapytanie też było, czy posiadam oszczędności w wysokości 30 tysięcy euro. No, nie posiadam. Takie kontrole są, wiecie, żeby jakichś przewałków nie było pewno na podatkach i tak dalej. Ale na razie mnie to nie dotyczy.
Gosia natomiast rozlicza się z podatku, znalazła tutaj przez znajomego, ma takiego księgowego. Wysłała mu poprzez internet wszystkie rozliczenia roczne. Rozliczała się z 3 lat. Wszystkie rozliczenia roczne. On tam wyliczył to. I teraz jest największy wałek, bo <laughs> trzeba, kurde, no już też jest to załatwione, rozliczyć PIT-36, wysłać go do balastingu, <laughs> do, przepraszam, Urzędu Skarbowego w Polsce. I później do tego Urzędu Skarbowego trzeba się zgłosić po zaświadczenie, które wystawia Urząd Skarbowy w Polsce, a te zaświadczenie należy wysłać do Urzędu Skarbowego, tutaj balastingu w Holandii. Jest to pieprzenia, kurde, i czasochłonne i w ogóle najgorsze jest to, że trzeba specjalnie jechać do Polski, do Urzędu Skarbowego, żeby to uzyskać. To jest śmieszne. To jest bodajże od 2017 roku <laughs> życia. 2017 roku obowiązuje. Kiedyś nie było z tym problemu, po prostu składało się wszystko tutaj na miejscu i Urząd Skarbowy holenderski w ogóle się nie interesował tym, jaki macie dochód w Polsce. No 2000 się jakieś tam umowy weszły, że trzeba to wykazać. Ja już mówię, mam z głowy. Całe szczęście. Cały czas tutaj trąbią o tym koronawirusie. Tutaj okazuje się, że w Holandii też już zaczynają wykupywać towary w sklepach. Bo dzisiaj słyszałem o tym, że się Polacy wrócili. Kolega mówił, że mąki nie ma. Ja się tam nie przyglądałem. A dzisiaj będę w Jumbo, to zobaczę, co tam, jak półki wyglądają. Ja nagrywać nie będę, tylko może w którymś tam materiale z kolei powiem, jak to wygląda. Ja się na razie nie wygłupiam w takie zakupy. No moja córka chodzi tutaj do szkoły holenderskiej i właśnie mieszka tutaj w rejonach Brabancji Północnej, najbardziej zainfekowanej w Holandii. Tej szkoły nie zamknęli jeszcze, ale coś mi się wydaje, że jak będzie dalej tyle zakażeń, zarażeń raczej to te szkoły pozamykają. Coś tam słyszałem właśnie, że przychodzą dzieci, które przychodzą z jakimś katarkiem, kaszelkiem, to już od razu do domu odsyłają na dzień dobry. A na razie wszystko mam do powiedzenia. Aha, bo tam Wiesia chce, żebym gotował przed kamerą. Coś tam pichcę, ale nie w tym tygodniu, bo w tym tygodniu mam, w ten weekend mam imprezę. A nie będę pichcił przy imprezie, bo język mi się będzie plątał i nic nie zrozumiecie, a z mojego gotowania może wyjść jedno wielkie G. A nie wiem, czy słyszycie? RMF-kę dzisiaj mamy w radiowęźle cały dzień.
Jest fajnie i przyjemnie. Trzymajcie się, cześć. Sorry, jeszcze raz. Chciałem dodać jeszcze do tego mojego zwrotu tegorocznego, jest wysoki. Nie wiem, chyba nie mówiłem, bo już w zeszłym roku był o połowę mniejszy, bo wynosił tam niecałe 400 euro, a 2 lata temu wynosił około 500 euro. Także nie wiem, nie rozumiem tego systemu podatkowego, ale ja tam się cieszę z tej kwoty.